2022 rok i 11. edycja Mistrzostw Mechaników. A za nami już teraz plakat.
Darek Wawrzyniak.
Plakat, który trafi do szkół w całej Polsce.
Liczymy, że będzie jak najwięcej młodzieży, jak najwięcej młodego ducha, jak najwięcej młodej energii.
Partnerem strategicznym naszej imprezy jest Platinum Orlen Oil.
Wspieramy warsztaty, wspieramy szkoły. Marka Platinum Orlen Oil jest marką odpowiedzialną społecznie. Bardzo zależy nam na edukacji zarówno zawodowych, jak i młodych mechaników, młodego pokolenia. I cóż, no, ten projekt pozwala nam dotrzeć przede wszystkim do ludzi z pasją, do ludzi, którzy chcą poszerzać swoją wiedzę.
Polska marka, która jest na rynku już od 20 lat. W tym roku obchodzimy właśnie 20-lecie tej marki. Musimy również dodać, że nasze oleje zdobyły zaufanie i uznanie klientów na całym świecie. Jesteśmy aż na 4 kontynentach i w 49 krajach. Postaramy się być może przygotować na finał kilka niespodzianek.
Nowa kategoria w tym roku. Wiem, że walczyłeś o nią bardzo dzielnie, starałeś się doprowadzić do tego momentu, w którym ona się pojawi. Mechanik motocykli.
Potrzebni są bardzo tacy ludzie, potrzebni są młodzi ludzie, potrzebni są właśnie wykształceni ludzie pod tym względem.
Nasze mistrzostwa to nagrody, ale to także akcje specjalne przygotowane przez partnerów. Platinum Card to jest znany już projekt, ale pojawiły się kolejne. Akcja Filtracja też była już z nami wcześniej.
A, to jest
Kolejne akcje specjalne to akcja Topex Neo Tools. Bawimy się także wiedzą związaną z akumulatorami, z bateriami w samochodach i to już jest firma Warta. Nie zapominamy o mechanikach maszyn rolniczych. Zieloną kartę, akcję specjalną przygotował John Deere.
John Deere, John Deere.
Bez napinki z Briggs and Stratton.
Strato.
Już się nie możemy doczekać spotkania z chłopakami tutaj na targach poznańskich.
<laughs> Dokładnie.
Akcja Profilaktyka Stek 2000.
2000.
Akcje specjalne pozwolą Wam także na otrzymanie biletów na targi techniki motoryzacyjnej. Jak bierzecie udział w takiej akcji, jakby z automatu dostajecie taki super bilet.
Tak.
Dla tych, którzy po raz pierwszy będą brać udział w mistrzostwach, pamiętajcie, że życie to ciągła nauka, dlatego nigdy nie spoczywajcie na laurach, korzystajcie z możliwości, jakie dają wam mistrzostwa, słuchajcie dobrych rad waszych nauczycieli. No i nie zapomnijcie o naszej akcji filtracji, dzięki której możecie zdobyć dziką kartę na finał mistrzostw.
Chcemy wspierać i młode pokolenia i pomagać w kształtowaniu tak ważnych specjalistów, jakimi są mechanicy. Planujemy na pewno konkursy mechaniczne, na pewno pokaz nowości.
Będzie naprawdę elektryzująco, jak to z akumulatorami. To jest naprawdę niepowtarzalna, żeby zgłębić z zakresu akumulatorów i zapoznać się również z naszym doświadczeniem.
Z naszym głównym ekspertem oponiarskim, z Ryszardem Marcinkowskim, będziemy prezentować prawidłową wymianę opon i osobowych, i ciężarowych, pewnie motocyklowych. Chcemy nauczyć i tych nowych przyszłych mechaników, i tych obecnych, że montaż, demontaż opony to jest 40 punktów, które trzeba spełnić jeden po drugim.
Postanowiliśmy razem z Akademią Młodego Mechanika przygotować proces edukacyjny, który będziemy w ramach tego całej edukacji walidować, kontrolować, jak ta młodzież postępuje, jak nabiera tej nowej wiedzy, wyróżnić ich wręczeniem naszego certyfikatu, certyfikatu naszej jednostki, który zapewne pozwoli im na odnalezienie się w tym nowym świecie, świecie pracy.
Chcemy pokazać, jak ta przyszłość będzie wyglądać, jakie są prognozy i mam nadzieję, że zachęcimy naszych uczestników do rozwijania się w tym zakresie.
W tym roku stwierdziliśmy, że trochę zaskoczymy mechaników. Postawiliśmy na taką weryfikację wiedzy z zakresu, ładnie tutaj ujęliśmy to z Adrianem, aktywnego przyjęcia na serwis. Janosikowa konkurencja będzie polegała na takiej szybkiej i merytorycznej weryfikacji stanu auta.
Przede wszystkim my się skupiamy na młodych mechanikach i na silnikach czterosuwowych, spalinowych. Mogą być na ekologicznych paliwach, na paliwach alkilatowych. Ważne, żeby to był czterosuw, żeby poczuć troszeczkę tą adrenalinę, jak ten silnik pracuje i jak wibruje.
Jasne.
Cieszę się, że po raz kolejny ruszamy z naszymi mistrzostwami. Uderzamy znowuż w obszar wiedzy rynkowej, kompetencji, które będziecie jako przyszli mechanicy nabierali poprzez naszych partnerów.
Pilotaż innowacyjnego narzędzia, którym jest Odznaka Plus, to narzędzie, które wprowadzi do Polski standard Open Badges. To standard poświadczania umiejętności w sposób cyfrowy, w taki sposób, że będzie można dokładnie wiedzieć, za co zostały przyznany certyfikat, jakie były kryteria, w jaki sposób ta osoba udowodniła, że te kryteria posiada i będzie można tym standardem obracać w mediach społecznościowych.
Widzimy, że ta technologia, którą mamy teraz w komputerach, która od tylu lat się rozwija, ona też przechodzi coraz bardziej właśnie do tej technologii związanej z mechaniką, z samochodami, z tymi ciężkimi maszynami i chcemy po prostu w tym być, chcemy to wspierać i chcemy pokazywać, że też jako Dell nie jesteśmy tylko firmą, która dostarcza komputery, ale też jest w stanie wpłynąć w jakiś sposób na rynek edukacyjny, rozwinąć go.
3, 2, 1, poszło!
Zaczynamy. Do zobaczenia na półfinałach. Mistrzostwa Mechaników 2022. Patronaty honorowe. Wiceprezes Rady Ministrów, minister rolnictwa i rozwoju wsi, pan Henryk Kowalczyk. Minister Edukacji i Nauki. Ministerstwo Klimatu i Środowiska.
Ministerstwo Rozwoju i Technologii. Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. Polska Agencja Inwestycji i Handlu. Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. Polski Związek Przemysłu Motoryzacyjnego. Polskie Stowarzyszenie Paliw Alternatywnych. Projekt Elektromobilni.pl. Polski Związek Przemysłu Oponiarskiego. Związek Dealerów Samochodowych. Partnerem strategicznym naszej imprezy jest Platinum Orlen Oil. Partnerzy Mistrzostw Mechaników. Filtron. Neotools Grupa Topex. Warta. ZF Aftermarket. Lemferder, Sachs, TRW. Febi Bilstein. Tifsit Polska. John Deere. DBK Group. Bosch Bank. PRE Edward Bill. Overcome. Janosik, Janosik Warsztaty. Instytut Badań Edukacyjnych. Projekt Odznaka Plus. Google for Education. GoCloud. 3MM Racing. Yamaha. Librus. Dell Technologies. Pitbike. Tech 2000. Duda Garage. Loco LCO. Betis. Briggs & Stratton. Grupa Międzynarodowe Targi Poznańskie. Patroni medialni. Motofaktor. E-transport.pl. Serwis motoryzacyjny. Top Agrar. Profi. Telewizja Polska. Program pierwszy.
Po 10 latach tworzenia tego cudownego tworu, jakim jest Akademia Młodego Mechanika, jakim jest Ogólnopolskie Mistrzostwa Mechaników, doszliśmy wspólnie do wniosku, że musimy cofnąć się do korzeni, wrócić do podstaw. Na celu ten powrót ma to, żeby nauczyć Was rozumieć organizm, jakim jest pojazd, jakim jest ogólnie mówiąc samochód, motocykl, maszyna rolnicza, tak żeby ten organizm dla Was był jasny i czytelny, czyli nauczyć się myśleć, jak taki pojazd naprawiać, jak podchodzić do danej czynności. Dlatego też akcje specjalne, które są dla Was przygotowane. Więcej o tym wszystkim dowiecie się na akademiamłodegomechanika.pl. Tam będziecie mieli wszystkie informacje. Zapraszam serdecznie. Zobaczycie, że to jest dobry kierunek, który pozwoli Wam na aktywne przyjęcie do serwisu.